Dlaczego pozostaje się oraz toleruje się trudne i zarazem toksyczne sytuacje, jak i związki? Dlaczego mimo całej wiedzy nadal zachowujemy się tak samo i poza myśleniem, poziomem meta, nic się nie zmienia na poziomie behawioralnym, czyli tak, my wiemy, że w czymś tkwimy, ale nic z tym nie robimy. I to są takie y, bariery, które są konieczne do obalenia iluzji, w jakiej się żyje i faktycznie dokonanie zmiany trwałej na poziomie behawioralnym. Numer jeden. Dlaczego ten, tego nie robimy? Bo mamy bardzo silny mechanizm ataku oraz defensywy w konfrontacji zamiast bezbronności, która jest konieczna do akceptacji faktów takimi, jakie one są, zamiast pobożnych życzeń oraz wzięcia mojej własnej odpowiedzialności za moją część równania. I to są głównie trudności z przyznaniem się do błędów i dostanie się do własnej bezbronności. Numer dwa. To jest zaprzestanie uwiniania kogokolwiek i czegokolwiek, wytykanie innym błędów, potknięć, pomyłów, pomyłek, grzechów, krytykowanie, okazywanie pogardy jest przejawem niedojrzałych granic lub ich niewykształceniu, jak i obecności mechanizmu, mechanizmu defleksji. Jest dowodem na kierowanie się instynktem w konfrontacji oraz brakiem empatii i trzymanie się myśli o obwinianiu często wynika z chęci utrzymania poczucia władzy i, kontrola, i kontrolą nad wydarzeniami. Więc jeśli ktoś był odpowiedzialny za zdarzenia, oznacza to dla niego, że mógł je kontrolować. Jeżeli uwinnia, tak, może je kontrolować i zapobiegać ich powtórzeniu się w przyszłości, dlatego tak lubimy kontrolować. I zatem to samo obwinianie się jak obwinianie innych można postrzegać jako dążenie do władzy i kontroli nad wydarzeniami, nad ludźmi, nad którymi w rzeczywistości można mieć bardzo niewielką albo y, możemy wcale nie mieć żadnej y, kontroli. I zaakceptowanie faktu, że zdarzają się zdarzenia, na które dana osoba nie ma jakiegokolwiek wpływu i że trudne wydarzenie było jednym z nich, jest bardzo ważnym krokiem, ba, wręcz niezbędnym w zdrowieniu i oznacza to praktycznie rozwój zdrowej odpowiedzialności i tego wewnątrz sterowanego poczucia własnej wartości, jak i rewizję i umocnienie swoich własnych granic, bo do tych zdarzeń doszło pomimo, a nie dzięki nim. I pytanie, dlaczego on, ona mi to zrobili, jest pytaniem ofiary, która utknęła w przeszłości i nie chce wydostać się poza trójkąt dramatyczny. Więc Jeśli pytamy, dlaczego jesteś taką zołzą czy złym człowiekiem, ma się gwarancję, że położy się relację, a druga osoba wejdzie w defensywę i szanse na porozumienie i dialog się ulotnią i doprowadzi się do eskalacji, spowoduje, że relacja utknie w fazie walki o władzę i upadnie i nie podniesie się z tego miejsca, bo do tego są potrzebne bezbronność i niedążanie do przewagi. Numer trzy to jest obrona przed akceptacją faktów przez ich tłumienie, odcinanie się od uczuć lub ich tłumienie poprzez polowanie na tanią dopaminę i adrenalinę. I w, w ten sposób ludzie próbują się chronić przed bólem i strachem. I tutaj potrzebna jest motywacja do bycia wyzwolonym z takich schematów. Numer cztery. Na poziomie racjonalnym dalej akceptuje się swój toksyczny schemat oraz model i on nie zniknie poprzez jednorazowy wysiłek, bo to jest proces, to jest maraton, a nie sprint. Pięć. Zaczyna się zadanie i, i stwierdza się, że jest ono zbyt trudne i na tu i teraz i włącza się sabotaż. Numer sześć. Na poziomie racjonalnym rozumie się szkodliwość działania lub jego braku, ale emocjonalnie ciągle się to usprawiedliwia, mimo twardych dowodów, że jest przeciwnie i świadomość przychodzi szybko, ale zmiana jest wolna i towarzyszą je potknięcia i potrzebujemy to zaakceptować. Numer siedem. Podczas procesu zmiany nie było się ani systematycznym, ani wytrwałym, ani zdyscyplinowanym. I zmianę uzależnia się bardzo często od przypadku i pewne kluczowe kroki zostały opuszczone, czyli chcę być w punkcie pięć, a jestem w punkcie jeden i przeskakuję. Numer osiem. Chcę uporać się z problemami samemu i odrzucam jakąkolwiek możliwość uzyskania wsparcia i problem nie daje się załatwiać mimo całej ciężkiej pracy nad sobą w pojedynkę, bo jest zbyt mocno zakorzeniowy, zbyt mocno ugruntowany i nie ma się ani obiektywizmu, ani zdrowego wglądu, dystansu, jak i narzędzi. I nasza niedojrzałość powoduje, że wybacza się, aby pozbyć się długu, pożyczki, tak, czy kredytu zaufania, jakie zostały udzielone, ignorując, kim są kredytobiorcy i do czego są zdolni. I taki schemat właśnie widać bardzo mocno, jeżeli siedzimy na mediach społecznościowych, przewijamy jedną rolkę za drugą, tak, słuchamy jednego podcastu, tak, mamy wszystko niby ogarnięte, ale nie mamy dostępu do źródeł swoich e, nawyków e, i nie chcemy konfrontacji, boimy się e, oceny. Więc jeżeli taka część tego wewnętrznego krytyka, tak, jak również ta część zbyt suwera-, suwerenna, ja nie potrzebuję pomocy, to oni są winni, to oznacza, że jestem niegotowy na to, żeby nie tylko podjąć, ale żeby wytrwać w terapii, bo do tego potrzebna jest bezbronność. Proszę Państwa, więc albo będziemy sobie tutaj siedzieć i gadać, albo się weźmiemy do roboty. I ja proponuję zrobienie mentalnego inwentarza, tak, w postaci czego nam nie robią ludzie, którzy są dojrzali, żeby nie tylko przelecieć oczami ten tekst, tylko podjąć dla siebie decyzję, konfrontując się z tym, co przed chwilą powiedziałam, czyli z tym, z tymi ośmioma punktami, dlaczego zmiana, mimo że ja jej pragnę i chcę, że niby chcę rozwiązać sytuację, tego nie robię, nie może nastąpić. Proszę Państwa, do zobaczenia po drugiej stronie mocy. Link do P D F a jest jak zwykle w opisie tej transmisji.